A dzisiaj wam pokażę niektóre dekoracje świąteczne w Piechcinie. Tutaj mamy pierwszą. Taki na słupa, to kolejny, kolejna, kolejna. Tam jest kolejna rzecz. I dzisiaj jeszcze się pojawi short. Em, no. Jak pokazuję piech, e, pokazuję moją choinkę. Ale dzisiaj nie pokażę całego Piechcina, może jutro. Sorry widzowie, ale no. Miałem teraz się pobawić z kolegami i koleżankami. Mm. No i teraz już która jest? Już wam mówię. szesnasta dwanaście teraz jest. To jest kolejny taki napis podświetlony. Oczywiście wszystkiego wam nie pokażę, bo to by zajęło mi z dwadzieścia minut nagrywania. Poczekaj. No i jestem. Teraz zobaczycie piękną choinkę. A obok jest biblioteka. Tam jest park. Tylko że ciemno i nie widzicie. Tutaj są dalej te takie, no, mów, dekoracje na słupy. Powoli zbliżamy się do mojego domu. Może jeszcze na tym filmie zobaczycie moją choinkę. Bo ogólnie to ja miałem iść do swojej babci, ale może moja mama już przyjechała. O, kolejna dekoracja. Znaczy ja już choinkę chyba wam pokazywałem? Coś mi się wydaje, ale zapomniałem, nie? Nie, że jestem jakimś, że nic nie pamiętam. No i teraz sprawdzę, czy ktoś jest w moim domu. Światło. No to muszę iść do babci. Tam też są jakieś dekoracje. Ale to za daleko, nie będę szedł. Tam jest moja szkoła na wprost. Ogólnie to ja dopiero wczoraj ubrałem choinkę. Jakiś piesek. He, sprint. <laughs> Tam jest jeszcze, tam jest ciekawa. To już akurat mogliście zobaczyć na moim kanale. Tą dekorację świąteczną. Kolejny raz skrzydła pokazuję. Za trzy dni Wigilia. Je- Jeżeli pod tym filmem będą włączone komentarze lub jak zrobię shorta z tą choinką, to napiszcie, co byście chcieli dostać na święta. Bo ja ogólnie chcie, chcę dostać Farming Simulator dziewiętnaście. Em, co tam jeszcze chciałem? Lego Minecraft i ciężarówkę Lego. Wiem, takie Lego ciągle. Tutaj kolejna taka se dekoracja. Tam kolejne winy się świecą na balkony. Na fajne kolorki. Pamiętajcie, subskrybujcie. Moim celem do końca tego roku jest sto subskrypcji. Do końca roku chyba mam z siedem albo sześć dni. No a wy... Ten no. W ogóle dziękuję, że mam już dziewięćdziesiąt subskrypcji. No i to już będę musiał powiedzieć pa. Pa.